Nie jest łatwo zdefiniować takie pojęcia jak zło czy dobro. Jak wiemy, są w świecie różne etyki i moralności, na gruncie których te terminy się rozważa i definiuje. Ale ja uważam, że sztuka powinna wkraczać tam, gdzie jest poczucie problemu, gdzie jest coś trudne do zrozumienia. Sztuka, w tym także i poezja, wkraczać i rozjaśniać ciemne strony naszej rzeczywistości. Właśnie w takim duchu napisałem wiersz Zło, którym pragnę się z Państwem podzielić. Zło. Zło, tak jak wszystko, także i ono ma swój początek. Ktoś zapragnął mieć więcej niż miał. Odurzony tą żądzą przekroczył granicę. Tak się zaczęło i ciągle trwa ten gwałt. Na scenie świata trzy rydwany ognia. Za nimi wielkie społeczności. W istocie liczy się relacja człowiek-Bóg. Ale wiatr epoki pożera takie subtelności. W pogoni za więcej i więcej i więcej dusza traci swój nadprzyrodzony blask. Gaśnie asymptotyczna homeostaza. Słabnie wyczuwanie nurtu omegi. Rośnie podatność na manipulacje. Cielesność nieomal Bogiem. Prawda przeszkodą. Sens abstrakcją. Ale przeznaczeniem człowieka nie jest jego upadek. Dziecko rodzi się nieskażone.
Cóż, wymaga opieki, a z tą bywa różnie. Nie każda kobieta potrafi być prawdziwą matką. Nie każdy mężczyzna potrafi być prawdziwym ojcem. Korzenie zła tkwią bardzo głęboko. Sięgają początków istnienia człowieka. I ciągle coś nowego z nich wyrasta. Dziękuję za wysłuchanie tego wiersza.